Welcome to F V N, your Forever Vision Training Network, bringing you motivation, education, and business and product training for Forever Living Products International, the world leader in health and beauty with aloe vera.
Aloe vera. Przez stulecia polegano na zdrowotnych właściwościach tej wyjątkowej rośliny. Większość z nas zna skuteczność aloesu na oparzenia oraz skaleczenia i otarcia. Wiele osób nie wie jednak, jak bardzo aloes jest odżywczy. Jeżeli zastosowany wewnętrznie, działa tak samo dobrze jak zewnętrznie. Aloe vera działa w organizmie na dwa sposoby. Po pierwsze, jest to świetne źródło substancji odżywczych. Zawiera ich ponad dwieście, w tym dwadzieścia składników mineralnych, osiemnaście aminokwasów i dwanaście witamin, a wśród nich B dwanaście. Jednak aloes nie tylko dostarcza Twojemu organizmowi cennych składników, ale pomaga mu także oczyścić się, aby poprawić przyswajanie substancji odżywczych. Ścianki układu trawiennego wyściełają miliony małych kosmków chłonnych. Kosmki te wychwytują ze zjadanego pokarmu białko, węglowodany, witaminy i minerały. Jednak we współczesnych czasach fast foodu nasz pokarm nie jest tak odżywczy, jak być powinien. Nawet warzywa hoduje się przy wykorzystaniu herbicydów i insektycydów. Naszemu organizmowi trudno strawić taki pokarm. Blokują tylko przewód pokarmowy tak jak nieczystości zatykają rury. Tłuszcze i toksyny oblepiają kosmki jelitowe i uniemożliwiają komórkom prawidłową absorpcję. Aloe vera pomaga zachować czystość przewodu pokarmowego, rozbijając blokujące cząsteczki, które dzięki temu łatwiej przesuwają się wewnątrz organizmu, a komórki przewodu pokarmowego mogą znów skutecznie przyswajać składniki odżywcze. Lepsze przyswajanie to lepsze zdrowie. Może słyszeliście, jak niektórzy nazywają aloes cudowną rośliną lub uzdrowicielem. W jego działaniu nie ma jednak nic magicznego, magiczna jest potęga ludzkiego ciała. Aloe vera pomaga po prostu organizmowi funkcjonować na wyższym poziomie, dodając mu składniki odżywcze, jakich potrzebuje i pomagając oczyścić się z tego, co niepotrzebne. Mając oczyszczony, zdrowy organizm, nie tylko czujemy się lepiej i mamy więcej energii, ale także jesteśmy mniej podatni na choroby. Jakie jest więc najlepsze źródło aloe vera i jak wprowadzić go do diety? Od ponad dwudziestu lat jedna firma dostarcza światu najwyższej jakości produkty aloesowe – Forever Living Products International. F L P jest dostawcą większości światowych zasobów czystego aloe vera, dzięki uprawie tysięcy akrów plantacji w Teksasie, Meksyku i Dominikanie. Ale uprawa to tylko początek. Forever Living Products zintegrowało cały proces wytwórczy, kontrolując każdy etap produkcji, od rośliny do produktu dla Was.
F L P nie tylko zbiera i uprawia aloe vera, ale posiada także doskonałe zakłady przetwórstwa i stabilizacji aloesu, a oprócz tego jedne z największych na świecie zakładów wytwórczych, laboratoria badawcze i projektowe, własny magazyn. F L P dystrybuuje swoje produkty przez ponad siedem milionów dystrybutorów w ponad stu krajach świata. Większość firm wytwarzających lub sprzedających produkty aloesowe polega na zewnętrznych dostawcach aloesu, a to nie gwarantuje czystości produktów. Większość produktów sprzedawanych jako czysty miąższ aloe vera to w rzeczywistości prawie sama woda o niewielkiej zawartości aloesu. Dzięki pełnej kontroli każdego etapu produkcji, dystrybucji, F L P może zagwarantować, że miąższ aloe vera jest czysty i najwyższej jakości. Dlatego sprzedaje więcej produktów aloesowych niż jakakolwiek inna firma. Większość kupujących to stali klienci, a to oznacza duży stopień satysfakcji. Spośród licznych produktów firmy najpopularniejsze są też najzdrowsze napoje aloesowe. A wśród nich miąższ aloe vera, aloe berry nectar i aloe beats and peaches. Wszystkie zawierają czysty, stabilizowany miąższ aloesowy, pełne są witamin, składników mineralnych i aminokwasów. Ze względu na ogromną wartość odżywczą, każdego dnia coraz więcej ludzi wzbogaca napojami aloesowymi swoją dietę, aby utrzymać wysoki poziom energii i wzbogacić naturalny układ odpornościowy organizmu. Możecie być pewni, że stabilizowany miąższ, wykorzystywany w napojach Forever Living Products, jest w stu procentach czysty. Gdy niezależne laboratorium przeprowadziło porównanie stabilizowanego miąższu F L P z naturalnym miąższem, okazało się, że ich skład jest niemal identyczny. Produkty aloesowe Forever Living Products są tak czyste, że jako pierwsze otrzymały pieczęć aprobaty Międzynarodowej Rady Naukowej do spraw aloesu. Posiadają także koszerny oraz islamski certyfikat aprobaty. W ciągu dwóch milionów dekad nasz oryginalny miąższ aloe vera wyrobił sobie pozycję najlepszego źródła korzystnych właściwości aloesu. Co roku miliony ludzi na całym świecie wybierają go jako swój zdrowy napój. Forever Living Products oferuje dodatkowo dwa napoje o smakach owocowych: Aloe Berry Nectar oraz Aloe Beats and Peaches. Aloe Berry Nectar to miąższ aloe vera ze smacznym koncentratem z jabłek oraz żurawin. To połączenie to coś więcej niż bardziej owocowy smak. Sok jabłkowy to bogate źródło witaminy A i C oraz potasu. Sok żurawinowy zawiera natomiast witaminę C oraz pomaga w regulowaniu funkcjonowania dróg moczowych. Jako doskonałe źródło energii i składników odżywczych aloe berry nectar używane jest często jako napój sportowców rozcieńczony z wodą i noszony w bidonie. Aloe Beats and Peaches to maleńkie kawałki aloesu i dojrzałych soczystych brzoskwiń stworzone ze stuprocentowych naturalnych aromatów i koncentratów brzoskwiniowych oraz stabilizowanego miąższu aloe vera.
Aloe Beets and Peaches daje smaczne połączenie smaków, które polubi cała Twoja rodzina. W przypadku każdego napoju wystarczy już jedna łyżka stołowa dwa razy dziennie, aby otrzymać porcję witamin, składników mineralnych i aminokwasów w idealnych proporcjach. Kiedy włączysz aloes do swojej codziennej diety, przekonasz się, że masz więcej energii, sprawniejszy układ odpornościowy oraz czysty i zdrowszy przewód pokarmowy. Dowiesz się więcej o aloe vera i napojach aloesowych, słuchając dwudziestopięciominutowej kasety audio Co dziesięć milionów ludzi wie o aloe vera, czego nie wiesz ty. Dostępna jest ona po angielsku, hiszpańsku, chińsku i francusku. Ciesz się tymi trzema odżywczymi napojami F L P i dziel się ich korzyściami z klientami. Warto pamiętać, że wiele osób zdaje sobie sprawę i docenia działanie aloe vera na skórę. Ale teraz nadszedł czas, by pokazać innym, jak fantastycznie aloe vera działa wewnątrz organizmu. A miąższ aloe vera, aloe berry nektar oraz aloe Beets and Peaches to najlepsze dostępne produkty, aby doświadczyć tego działania. Prosto i naturalnie do celu.